Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Ja nazywam się Monika Tracz, to jest Jasia Pawul. Jesteśmy z kawiarenki pod parasolem, rodzicami dzieci niepełnosprawnych. Spotykamy się dzisiaj z okazji turnieju, pierwszego naszego mikołajkowego turnieju organizowanego przez rodziców z kawiarenki pod parasolem i Stowarzyszenia Dobroczynnego Res Sacra Miser.
Dzisiejszy turniej, mamy nadzieję, że pierwszy, ale cykliczny, jest to pierwszy mikołajkowy charytatywny turniej piłki halowej. Zaprosiłyśmy do uczestnictwa sześć y, drużyn, między innymi strażacy, księża, y, tatusiowie naszych dzieci z kawiarenki, samorządowcy, powiatowcy, firmę Tripoland z Wolbromia. I będziemy dzisiaj się świetnie bawić. Mam nadzieję, że rozegramy dwanaście meczów. Dla trzech pierwszych miejsc będą wspaniałe puchary. Do, te, do tego będą świetne zabawy, tańce, pokazy taneczne. Mamy również wystawione stoiska z naszymi wyrobami, pięknymi piernikami, własnoręcznie pieczonymi ciastami. Mamy nasze wspaniałe kalendarze, które zorganizowaliśmy, wydrukowaliśmy i zrobiliśmy zdjęcia naszym dzieciakom. Mamy też różne stroiki i ozdoby świąteczne i mamy nadzieję, że to będzie nie pierwsza taka impreza.
A to wszystko po to, żeby wspomóc nasze dzieciaki. Mamy nadzieję, że wszyscy, którzy dzisiaj biorą udział e, zarówno w meczu, jak i e, siedząc na widowni, bardzo nam kibicują, ponieważ bardzo chcemy naszym dzieciom pomóc. Bardzo chcemy, żeby nasze dzieci zostały zauważone i żeby e, mogły, że tak powiem, w, funkcjonować, żebyśmy mogli im otworzyć drzwi, e, żeby mogli pójść dalej.
Nasza kawiarenka działa od półtora roku. Na początku była to mała inicjatywa. W zasadzie zebraliśmy się przy naszej głównej pani rehabilitantce Ani Skręt, ale w miarę upływu czasu y, zauważyła w nas jakiś potencjał większy i zaczęłyśmy y, ubiegać się o granty, o projekty. Y, zaczęłyśmy przychodzić z nowymi pomysłami, nowych imprez y, i to wszystko zaczęło się rozrastać. Zorganizowałyśmy już dużo plenerowych akcji, między innymi drugie oblicze olkuskiego garnka, malowane różnymi technikami na rynku olkuskim. olkuskim. Malowałyśmy stare rowery, organizujemy różne warsztaty dla dzieciaków naszych i dla rodziców oczywiście, spotkania z psychologami. Miałyśmy warsztaty dekupażu i filcowania. Miałyśmy warsztaty wyjazdowe w Ogrodzieńców, w Kiełkowicach, dzieci i, ro, i rodzice niepełnosprawnych dzieciaków.
Także działamy prężnie i myślę, że, że będziemy miały jeszcze wiele pomysłów i dużo dobrego zrobimy, bo naszym celem jest integracja. Przede wszystkim integracja ze społeczeństwem i z dzieciakami, i z rodzinami zdrowych dzieciaków.
Która przede wszystkim dodaje nam sił do tego, żeby działać dalej, żebyśmy mogły brnąć dalej, żeby nasze dzieci mogły, e, że tak powiem, dalej e, z nami pójść, żebyśmy miały do tego siłę, żebyśmy miały siłę walczyć o nasze dzieci, dla naszych dzieci, z naszymi dziećmi. I e, chcieliśmy zaangażować też innych w to. Chcieliśmy, żeby e, wszyscy nam e, pomogli i zauważyli nas i widzieli nasze dzieci, żebyśmy mieli e, równe prawa do tego, żeby nas, e, żebyśmy żyć razem ze wszystkimi.
Bardzo chciałyśmy podziękować wszystkim, którzy nam pomagają, wszystkim życzliwym, życzliwym duszom, bo wiemy, że jest bardzo dużo dobrych ludzi i naprawdę mają wielkie serca, także jesteśmy bardzo zbudowani i liczymy na więcej.
Dziękujemy wszystkim, którzy trzymają za nas kciuki. Bardzo. Trzymajcie za nas kciuki dalej, bo to nie jest koniec. To, do, to jest dopiero pierwsza impreza. My dopiero zaczynamy, a będzie tego więcej na pewno.
Jest pierwsza bramka, jedenaście.
A to nagrałem. Mały daje! Daje!
Jest! Dobra, teraz będzie Paweł, strzał Paweł. Jest jeden. Szymon Lason. Strzał. Nie! Polaku. Tak. Wstają, wstajemy, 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 wstajemy. Gdzie jesteście? I... Albo teraz drużyna przychodzi, albo nie. Na szybko, piłka, strzał! Poszło. Dobra, na szybko, na szybko, żeby wam nie przedłużać.
Ciekawe, czy ten bilet by kupił. Ona zawsze mówi, że
trzydzieści sekund.
Do końca. Szansa.
Nie ma! Ale nie! Nie ma! Bramką się.
Pewności do finału. I tak! Stało się, ale czy ktoś tak samo pomyli?
Co? Chyba nic.
I...
To bra...
Cóż tu się pojawiło? Jest! Wyrównujący. Druga bramka! Jedna. Brawo bramkarz. Strzał dwujęzyczny, druga bramka. Skuteczna końcówka, udało się. To są właśnie te emocje do ostatniej sekundy.
Ale tylko przez to, że nie było piłki bramkarza w bramce.
Dziękujemy bardzo. Znamy wszystkie wyniki finałowych meczy. A teraz zapraszamy po odbiór licytowanych.
No to nasz pierwszy Mikołajkowy Integracyjny Raz, działa. Udało się. No dobrze, kochani, teraz już wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. Chciałbym